Axams – wymarzone miejsce na perfekcyjnie zorganizowany urlop zimowy. Na położonych powyżej Insbrucka terenach narciarskich Axamer Lizum, Glungezer i Mutereralm każdy fan sportów zimowych znajdzie coś dla siebie. siedemdziesiąt cztery kilometry nartostrad zachęcają do spędzenia urlopu w tym regionie. Przepiękna górska panorama oczaruje niejednego turystę. Były teren olimpijski Axamer Lizum do dziś przyciąga wielu turystów. Doświadczonych narciarzy z pewnością przekonają stoki położone na wysokości do dwóch tysięcy trzystu czterdziestu metrów. dziesięć wyciągów powyżej tysiąca pięciuset osiemdziesięciu trzech metrów to absolutna gwarancja śniegu i różnorodne trasy narciarskie. Na wyciągnięcie ręki leży czterdzieści kilometrów nartostrad, w tym również olimpijski zjazd dla kobiet z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Położenie terenu gwarantuje niepowtarzalny widok na panoramę Insbrucka. Dla doświadczonych narciarzy wspaniałe możliwości otwierają się na terenie narciarskim Mutereralm. Obok wielu czerwonych zjazdów dostępne są tutaj również strome trasy dla wymagających. Szkółka dla początkujących narciarzy i dla dzieci znajduje się na szczycie Mutereralm, tylko kilka minut drogi od stacji narciarskiej. Najmłodsi mogą skorzystać z czarodziejskiego dywanu i poprzez zabawę stawiać pierwsze kroki na nartach. Czytelny podział na grupy to szczególnie dla początkujących duży plus. Dzięki temu można spokojnie zacząć dzień i nie tracić czasu na długie poszukiwania. W południe można posilić się w przytulnej restauracji Berg Restaurant przy środkowej stacji kolejki. Do dyspozycji fanów snowboardu i freeriderów jest funpark przy stacji w dolinie terenu Axamer Lizum. Oprócz wyciągów Kaserwald Liften, Snowpark ma do zaoferowania elementy takie jak lines dla początkujących, zaawansowanych i profesjonalistów. Flat rails i boksy to tylko niektóre elementy snowparku. Zaawansowani mogą spróbować swoich sił na obszarze z elementami wallride, clinged box, wavebox i halfpipe. Funpark z ośmiometrowymi elementami rollerbox oraz dziewięciometrowym down railbox to optymalne warunki dla wszystkich fanów deski i freestyle. Axams – wymarzone miejsce na perfekcyjnie zorganizowany urlop zimowy.